Hej, mam na imię Sisi. Miło mi Cię poznać. Mhm. Tak, jestem tutaj pielęgniarką i będę przeprowadzać z Tobą wstępne badania, zanim pani doktor Cię przyjmie. Fantastycznie. Dobrze. W takim razie podejrzewam, że jesteś u nas pierwszy raz, tak? Mhm. Tak myślałam. Dobrze, to zadam jeszcze kilka standardowych pytań, zanim przejdziemy do badania. Dobra. Imię i nazwisko? Dobrze. Miejsce zamieszkania? To się pisze przez RZ? Okej. Mhm. Dobrze. A data urodzin? I jeszcze mam pytanie o e-mail adres. Będę mogła wtedy założyć konto pacjenta i dostaniesz dostęp do naszych wolnych terminów, do swojej historii leczenia i też dużo łatwiej będzie nam przełożyć wizytę, jeżeli będzie taka konieczność. Mhm. Dużo mniej papierkowej roboty. Dobrze, to poproszę ten e-mail. Aha. Mogę prosić trochę wolniej? <laughs> Dobrze, jeszcze raz. Aha. S. O. Gmail. Wspaniale. W takim razie naniosę wszystkie informacje na komputer później i założę to konto. Będziemy potrzebowali potwierdzenia z e-maila, że informacja dotarła i konto jest aktywne. Tak? Wspaniale. Dobrze, to już przejdziemy do samego badania. Zaczniemy sobie od wodzenia wzrokiem. Proszę o skupienie wzroku na końcówce tego długopisu. Będę nim poruszać w moje lewo, następnie w prawo, do góry i w dół. Dobrze, to zaczynamy. Fantastycznie. Teraz w prawo, do góry, aha, i w dół. Wspaniale. Dobrze, teraz zrobimy sobie naskos. Dobrze. Aha. I w dół. Mhm. Dobrze. W takim razie teraz sprawdzę źrenicę. Czy reagują poprawnie? Będę używać do tego światełka. Proszę się nie zaskoczyć. Mhm.
Aha, dobrze. Teraz lewe. Mhm. Dobrze. W takim razie jeszcze raz zrobimy sobie wodzenie wzrokiem, tym razem za pomocą światełka. I prosiłabym o zasłonięcie prawego oka. Wspaniale. Dobrze. Mhm. I w górę. Mhm. Dobrze, już wszystko wiemy. W takim razie przejdziemy sobie do tablicy. Proszę o zasłonięcie tym razem lewego oka. Mhm. I proszę mówić, jaką literkę widzisz. Dobrze, F. O. P. D. M. R. Z. D. E. Fantastycznie. B. Mhm, bardzo dobrze. C. Tak. I tutaj L. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Teraz poproszę o zasłonięcie drugiego oka. Podejrzewam, że tutaj może być troszeczkę gorzej, ale zaraz się jeszcze przekonamy. Dobrze. Proszę wskazać tą literkę. Aha, dobrze. Tutaj. P. Tutaj. Aha, D. Bardzo dobrze. Mhm. No, dobrze. Teraz to. Mhm. Tutaj. Okej. Dobrze. Dziękuję. Proszę odsłonić oko. W takim razie zrobimy sobie jeszcze zasięg widzenia. Dobrze. Proszę teraz powiedzieć, jak będą widoczne moje palce. Dobrze? Okej. Tak.
Tak. Mhm. Dobrze. Mhm. Okay. Dobrze, teraz proszę zasłonić to oko. Zrobimy sobie to samo. Mhm, bardzo dobrze. Teraz tu. Bardzo dobrze. Tutaj. Aha. Jeszcze raz tak. Okej. O, bardzo dobrze. W takim razie zasłonimy sobie to drugie oko i zobaczymy, czy tutaj będzie tak samo. Mhm. Okej. Mhm, bardzo dobrze. Jeszcze raz. Okej, widzę, że tutaj mamy lekkie opóźnienie. Jeszcze raz. Okej. Mhm. Dobrze. W takim razie został nam jeszcze tylko jeden test. Sprawdzimy sobie, jak jest z kolorami. Dobrze, proszę powiedzieć, jaki kolor widzisz. Czerwony, bardzo dobrze. Ten kolor? Pomarańczowy? Mhm. Niebieski? Tak? Zielony. Tak, tak. Dobrze, jeszcze raz. Czerwony. Mhm. Ten. Niebieski. Mhm. Zielony. Mhm. Wspaniale. Zapiszemy sobie wszystkie informacje dla pani doktor. Tak. Lewe oko. Tak. Wszystko było dobrze, jedynie lewe oko wyszło troszeczkę słabsze, ale jeszcze dokładniej pani doktor to zbada. Bardzo dobrze, że jesteś na tym kontrolnym badaniu. Nie każdy przychodzi i potem nie wiadomo, jaka jest wada. Dobrze. Myślę, że do badania będą potrzebne jeszcze krople. One sprawią, że wzrok jeszcze bardziej się wyostrzy. W takim razie nałożymy sobie na oba. Dobrze. I kolejne oko.
Dobrze. Krople zaczną działać tak mniej więcej za 15 minut. Wtedy pani doktor poprosi do gabinetu i będą przeprowadzane następne badania. Mhm. Nie ma sprawy. Proszę sobie usiąść i zaczekać. Mhm. Do zobaczenia.